Uruchomiłem nagranie. Dobra. Dzisiaj gramy w PCD z tym specimenem.
Cicho, heretyku.
Ja ci dam przedstaw się!
Nie.
Dobra. Dzisiaj robimy transita, bo dodali jakieś sprawdzanie biletów, więc on będzie konarem. Konarem? Jak to się mówiło? Przypomnij.
Kanałem, debilu.
Przestań! Gościu, kurna. To, że ci pozwoliłem przeklinać na filmie, to nie znaczy, że musisz nadużywać mojej dobroci.
Zmuszasz mnie do grania tutaj.
Kurna, ja niegrzecznie poprosiłem. 50 razy. To ja nie, nic mi nie mam nic do... Nie. Dobra, spawnie busa, wsiadaj.
Czuję się nękany i zastraszany.
Kto pytał?
Ja.
Dobra. Wybieram najdłuższe, żeby było śmiesznie.
Mhm.
Wolisz karwice czy krupy?
Krupy.
Kurna, wziął przez... Nie no, tą trasę wziąłeś? Dobra. Ja nie wnikam w ciebie. No i gościu, jedź.
No pojedź.
Na czym był tutaj klakson?
G chyba. Nie wiem, nie wiem.
Wyprzedzamy go. Kurna, moja linia.
O jest, o jest. Kim ja jadę?
Widzisz, jaki jestem, dałeś mi kurna.
O jest, o jest.
Typie, nie narzekasz, czekasz oddalę od kierownicy mikrofon. O kur... Kto tu dał rondo w takim miejscu? No. No, sprawdzaj bilety. Natychmiast. No.
Ten. I ma. I można jechać.
Super, ale gnojek. Widzisz, jaki jest, widzisz, sprawdziłeś. Jak się z tym czuję, że sprawdziłeś bilety.
Cicho siedź.
A nie wnikam, ale toksyczny dzisiaj jesteś, pozdrawiam.
Tak, bo jestem zmuszany do grania tutaj, a ja nie lubię tu grać.
A kurna. To ciekawe, czemu ani razu tego nie wspomniałeś przed nagraniem. A jakiegoś gościa przejechałem.
Mówię, że jestem tu. Mówię, że jestem zastraszany i nękany.
Tak. Na pewno. Nie ma żadnych dowodów.
Zobaczymy.
No. Sprawdzę bileta, nie narzekasz mi tutaj. Typie. Ja ci mówię, dostaniesz 25% zarobku z tego filmu, nie narzekaj. Bo ja ci mówię.
Aha.
Ja ci mówię. Co z tego, że ten film nie zarobi nic, to jest inna sprawa. Ja pitole, Gościu, weź się ustaw inaczej. Autobus przewadza, za gruby jesteś.
Ty jeździć nie umiesz.
Nie moja wina, jak wszystkich ustawiasz na jedną stronę, tylko za gruby. 200 ton ważysz. No.
Naucz się jeździć.
Nie.
Tyle ci powiem na razie.
Typie, nawet liczki na prawko, na autobus nie mam, co ty, zostaw mnie. Lepiej sprawdzaj mu temu gościowi, co tak. Co ty, co ty?
Ma bilet. Jedź.
No jak ty pracujesz? Weź jakiegoś złap, kto nie ma biletu, a nie ciągle tylko sprawdzasz ludziom, co mają bilety. Nękasz biednych, porządnych obywateli. Zamiast tych, co bez biletu jeżdżą.
Jadę w tobie i ciul.
Co ty mi... Nie zasłaniaj mi. Dobra, jadę teraz na pierwszoosobowej, będzie ciekawie. Mam nadzieję, że nic nie widzę, mów co jest przed nami.
Prosta droga.
Dobra.
Przystanek.
O <laughs> chyba w kogoś wjechałem.
No pasażerów się nie rozjeżdża tak jak to.
<laughs> Ta, narzekasz, ej. Ej, zablokowałem się. Aj, dobra jest to, jest git, dobra.
O, o.
Wypie. Nie, nigdzie nie pisało, że nie można tego zrobić.
No nie.
A czytałem, ja czytałem prawo. Nigdzie nie.
Nie ma biletu.
O! O, widzisz? No widzę ten, którego rozjechałem. Czyli dobrze go rozjechałem, bo nie ma biletu. No. Sprawa zamknięta. Sprawdzaj bilet.
To niech wejdzie ta łajza.
Szybciej. Szybciej.
Nie miał.
O. Widzisz, no i za to ci płacę. No, za to ci płacę.
A, płacisz. A to śmieszne było.
Nie narzekaj, nie narzekaj. No weź jakoś przyspiesz ten autobus, za wolny jest.
Nie mam modów jeszcze.
Po co odinstalowywałeś?
No nie wiem co nie. Mogę zostawić.
Poczekaj. No, sprawdzaj, sprawdzaj.
Mają.
Mędy. Tak.
O!
Co?
Już się mnie wywaliło.
Gościu, nie wywalaj, bądź stabilny. Macie nie wywalać. Teraz to ustaliłem. O, ty trolla mamy na przystanku. Uważaj. O nie, przecież chcą bilet. Jednorazowy normalny. Masz.
Ten nie ma. Ten nie ma.
Aha.
I ten nie ma.
Co za kurna grupa. No dosłownie trzech z czterech nie miało, a jeden kupił.
Trzech.
No polecam.
Trzech nie miało. Lag.
O kur... Jaki masz lag znowu?
Nie wiem, w miejscu stoimy znowu. O.
Aha.
O.
Jesteś już?
O. A to już przystanek?
Co?
To już przystanek jest?
No gościu, do roboty. Nie po to cię zatrudniałem, żebyś teraz narzekał. Sprawdzaj, sprawdzaj.
Dobra, gdzie ma? Ma.
No i...
Ty, bo się miejsce kończy.
No to wywal jakiegoś przez okno. A nie, mi tu męczysz.
Ty
Ja tu prowadzę autobus. Ty masz się zajmować takimi sprawami.
A mój autobus?
Ja go kupiłem za moje ciężko zarobione pieniądze. Wiesz, ile ja polonezem jeździłem po paczki? Ty nigdy tyle nie pracowałeś w tej grze.
Bez sensu te przystanki obok siebie.
Co ty chcesz? Co ty chcesz? To są bardzo mądrze przystanki, po prostu nie rozumiesz tego geniuszu. O, co ty znowu?
Miał?
O, tych nie ma.
Nie miał.
Typie, my będziemy milionerami po tym, co jest? Dosłownie wszyscy nie mają tych, w ogóle biletów. Widocznie w dzisiejszych czasach już nie kupują ludzie biletów, no nic. Ja zawsze mam bilet. Ja zawsze mam.
Ja nie.
A ty zawsze nie masz, bo ja wiem, że ty zawsze tylko na czarno jeździsz, ja cię znam.
Ja nie. Co? Chyba na gapę, a nie na czarno.
Ej, w sumie teraz nie masz biletu, a jeździsz autobusem. Ej, ej.
A ty też. A ty masz bilet?
Gościu. Ja prowadzę, ja nie muszę mieć biletów. Ja sprzedaję bilety.
Musi.
Ja mam nieskończoną ilość biletów. Darmowych. A ta trasa długa, co jest?
No przecież wziąć najdłuższą geniuszu.
Jak najdłuższą? To nie była najdłuższa. Miałem dwie do wyboru i ty wybrałeś krótszą.
Mhm.
No. O kilka centymetrów, ona jest dosłownie chyba podobna długość, ale wypłata była... Ale wypłatę mi mniejszą wybrałeś. Była o 50 zł chyba mniejsza ta trasa.
A ile dostaniesz?
8K.
Aha.
No widzisz?
A ile też?
Jaki jestem bogaty?
To już 8 koła zarobiłem właśnie.
Goście te 8K też dostanę.
Nie dostaniesz.
Dostanę.
Nie dostaniesz.
Dostanę. Nie narzekaj. Bo cię zgłoszę, że pracujesz na czarno.
No i fajnie.
Sprawdzaj bilety.
Mają.
Bez sensu.
Nie, to za droga.
To jest prestiżowa droga. O, to konkurencja. Beznadzieja. Dobra. No nie, konkurencja za ten. Szybciej. Dobra, czekamy. O, dobra. I teraz wszyscy wysiądą, czy to już koniec? A, to dobra, to pierwsze to jest.
Koniec.
Dobra. Bierzemy, musimy jeszcze jakąś wziąć, bo mam za mało minut nagrania.
Dobra.
Co ten gościu muzykę nawala? Czekaj, muszę coś ściszyć, bo ewidentnie gościu się nudzi. A, co wybierasz? Smardzewo, Malechowo, Krupy czy Karwice?
Malechowo.
Malechowo? 9 przystanków tylko, a ty grzeszysz. Ty grasz z dźwiękiem?
No.
I ty słyszysz, że to jakiś syf nam puszcza za nami?
No nie słyszę, bo już mnie tam nie ma.
Gdzie ty jesteś? Gościu... Gościu, ty teleportowałeś się?
No.
Gościu, ja tutaj wybrałem trasę w tutaj. Więc nie musiałeś się teleportować.
Mhm.
Zero IQ, zero mózgu. Czekaj, się teleportuję do ciebie, czekaj.
To był podstęp.
Zero, zero mózgu, zero.
Zamknij to k***a mać.
Wytnę to, nie będzie. Nie masz, nie, ty nie masz szans, żeby to ten. Nie masz szans, żeby odpowiedzieć, nie ma.
Co kurwa nie mam, jak ja też mam odpalony tych k***a.
Ta, masz odpalone granie też? Ta, na pewno.
Kurwa mam.
Ta, już ci wierzę. Już ci wierzę.
Cię podpierdolę do skarbówki, to zobaczysz.
Do skarbówki mnie, do skarbówki mnie! Ja ci tyle zrobiłem, a ty mnie do skarbówki chcesz?
Tak.
Jak ja tyle dla ciebie zrobiłem.
Do chuja, wypłaty to do dzisiaj nie widzę. Otwieraj te drzwi.
Nie <laughs> mogę, zablokowałem się w menu. Czekaj. O, dobra. Ej, nie mogę otworzyć drzwi, problem jest.
Mhm.
Dobra, nie, czekaj, wsiadaj, wsiadaj na busa. Wsiadaj na busa.
Laga mam. Laga mam.
Jak laga masz? Nie kłam.
Teraz mi się odwiesiło.
No.
Jedź. No, naucz się jeździć, a nie.
Nie narzekaj, to ty dostajesz za darmo cię wiozę. No i gdzie ty tam spadłeś?
Się domyśl.
No kurna, było się schylić, a nie. Czekaj, czy to jest z liftu wejść. No i gdzie ty tam, gdzie ty znowu uciekasz?
Tło do drzwi.
No, nareszcie. I tak było trudno wejść do tego autobusu. Gdzie tu jest nie przystanek? Masakra.
Ja nie wiem, ja tu nie gram w ogóle.
Ta, nie grasz, jak ty masz tego, Renault. Ja wiem.
To z tobą tu grałem w wyniku ostatnio.
To ty już miałeś Renault.
To są pomówienia. Heretyku.
Ta, ja wiem, ja ty grałeś to przedtem, ja ciebie znam, ty gościu. Dosłownie gramy, a ty se Renault wyjeżdżasz zamiast malucha bierzesz. No typie, no typie. Ty w ogóle się nie ukrywasz, ty nie umiesz w ogóle się ukrywać, typie, co?
Bo ja mam cheaty i mam wszystkie auto odblokowane.
Ta, na pewno, na pewno. O ile osób, ty.
No i bez biletu pewnie.
O nie, właśnie jeden kupuję. Normalny.
Ma. Ma.
Ma? No widzisz, jaki trudny.
Ma i ja.
Gościu wypadł z autobusu, a dobra, tepnął się. Polecam. Sprawdzaj chama, sprawdzaj. Ja dla niego mam przeczucie, że on nie ma biletu, ja ci mówię.
Pewno.
Jak? Ma?
Czekaj, laga już dostałem.
Aha.
Czy nie musi nie mieć. A ma jednak.
Bo jedzie ten pociąg.
Ma. Ma bilet.
Dobra, mam idealny pomysł.
Widzisz, ty byś tak nie umiał. O ty, zobacz, tam twoje auto stoi. Zobacz.
Gdzie?
Tam po lewo.
To nie moje. Ja nie mam BM-ki.
Ty masz BMK, ja cię znam.
Ja nie mam żadnej BM-ki.
Tata. Dobra, każdy wie, że ty masz Audicę.
Nie, ja mam Fiuta Seicento.
Kurna, żeś teraz wymyślił nazwę. 10 na 10.
No Fiat Seicento, Fiat Seicento.
Typie. Domyśliłem się!
No ale niektórzy mogli się nie domyślić.
Ja, to gościu. Ten film, typie, ten film i tak bardzo zdejmą, za przekleństwa ci mówię. To będzie experience.
I tak.
No, sprawdź, sprawdź.
A.
No ciężarówka, no. A, zbagowało mnie aż, co jest? O, usiadłeś wreszcie, kurna. No, a wyprzedzamy tego gnoja, nie?
Nie.
Za późno.
Taranuj.
<laughs> To ciężarówkę! A ja już ją staranowałem chyba, wiesz?
No. No widzę właśnie. No był dom wleciał.
No ja nie, u mnie nie staranowałem, ja normalnie sobie jechałem u mnie.
O, jedzie, jedzie. No ja chyba nic nie zrobię tego kursu, tak coś czuję.
No bo ty nie jesteś typie, to nie wiem, wymyśl coś. Powiedz jakiś bilet nieaktualny czy coś, a nie? A tam tylko sprawdzasz legitnie, ja nie wiem.
Uuu, przekraczasz prędkość do 70.
Ta, na pewno. Przecież każdy wie, że to ma VMAX na minus 20 km na godzinę. Czy u ciebie też tam jakiś gościu leży na tyle?
Nie ma.
A, dobra.
Nie miał biletu.
O, ale gagatek. Widzisz? Ile masz już pieniędzy, przyznaj się.
13 400.
Widzisz? Jeszcze trochę i zarobisz na ulicę.
Nie kupię tego złoma, bo i tak tu nie gram.
Ja nie wiem. A, przecież typie. Przecież ja wiem, że w ty to grasz. Ja codziennie cię widuję grając to. Ja wiem. Ja mam kontakty, oni cię śledzą.
Ale ty mitomanie.
Tam mitomanie. To wszystko prawda. Ja nigdy nie skłamałem w moim życiu, ja ci mówię. Co się bagujesz? Wywalaj mnie sprzed mordy, co ty odwalasz?
Nie.
Gościu. Tyle miejsca w autobusie, a ty na mordę musisz mi wchodzić.
Dopinguję ci.
Tak, kurna, ty tylko doping stosujesz ciągle. Dobra, sprawdź ich.
Mają.
Mają? Dziwni ci ludzie, wszyscy mają bilety.
Ile zostało jeszcze?
Typie, myślisz, że mi coś pokazuje tutaj? Ja po prostu ja mam dużą, zieloną linię, która mi pokazuje przystanki.
A ja nie wiem. Aha.
Co ty? Co ty? Ty będziesz mógł zobaczyć na nagraniu. O Boże. Dobra, chyba już to będzie, chyba za chwilę będziemy już kończyć tą trasę, wiesz?
Bo już to wygląda jak zakończenie linii.
To dobrze.
O, Lewiatan, widzisz? Taki dowalony sklep.
Nie widzę, bo mam laga.
Ogarnij internet, trzeba bilety sprawdzać.
Ale na przystankach tam działa płynnie, to jest już git.
A, to ty taki. Tylko do roboty, tylko do roboty.
Aha. O, w końcu nie miał biletu.
Uuuu. Człowiek. Widzisz jaki brzydki bus po lewej? Ja nie wiem, jak można czymś takim jeździć.
No widzę, złom.
Strasznie, ja nie wiem. O, to jest chyba ostatni ten przystanek. Teraz jak wszyscy wysiądą, to znaczy, że to jest ostatni przystanek. No, czyli to jest ostatni przystanek, dobra.
Tak, wysiadają.
Dobra, i to. Dobra, chyba mam wystarczającą ilość nagrania. To możemy kończyć.
No.
Dobra, i teraz, co chcesz powiedzieć dwóm osobom, które będą oglądać ten film?
Tak wysiądę. Tyle.
Wytnę to, ty gnoju, ja ci dam. Ja nie, jak tak możesz. Dobra, kończmy to. Dobra, to siema, I guess.
No ale.